Mamy przyjemność zaprezentować Państwu jedno z naszych najczęściej sprzedawanych rozwiązań w zakresie termokurczliwego mocowania narzędzi. Jest to stacja do mocowania termokurczliwego Power Clamp Comfort NG, umożliwiająca szybką i bezproblemową wymianę narzędzi w zakresie średnic od Fi3 do Fi32, zarówno do rozwiązań z węglika, jak i stali szybkotnącej. Urządzenie wyposażone jest w cewkę indukcyjną nowej generacji o mocy 13 kW, która z jednej strony umożliwia sprawne nagrzewanie uchwytów narzędziowych, ale co zdecydowanie ważniejsze dla użytkownika, jej konstrukcja pozwala na płynną regulację średnicy mocowanego narzędzia bez konieczności wymiany dysków ferrytycznych dedykowanych dla różnych średnic, tak jak to się dzieje w urządzeniach starszego typu. Co więcej, każde urządzenie tej serii umożliwia mocowanie zestawów narzędziowych o maksymalnej długości na poziomie 570 mm w standardzie. A po ewentualnym demontażu cewki jesteśmy w stanie także montować narzędzia o długości nawet 1 metra poza stołem urządzenia. Urządzenie w wersji Comfort wyposażone jest w obrotowy uchwyt narzędziowy umożliwiający pracę z trzema uchwytami w trybie ciągłym, a na etapie specyfikacji urządzenia jesteśmy w stanie wybrać interesujące nas adaptery. Płyta urządzenia wyposażona jest także w specjalne pole odkładcze dla wymienianych narzędzi. W tym przypadku mamy do czynienia z pulpitem sterowniczym umożliwiającym pracę w dwóch trybach, w zależności od preferencji użytkownika. Mamy tutaj możliwość wyboru pomiędzy trybem auto, w którym urządzenie na podstawie aktualnego położenia cewki samo dobiera parametry grzania dla każdego typu uchwytu, bądź w trybie manualnym, kiedy to odczytujemy dane z uchwytu i wprowadzamy odpowiedni program na pulpicie sterowniczym urządzenia. W urządzeniach tego typu dość powszechnie stosuje się chłodzenie cieczą, a w zasadzie specjalnym koncentratem, gdzie uchwyty narzędziowe mają kontakt z czynnikiem chłodzącym, bądź alternatywnie występuje system studzenia powietrzem. Oba te rozwiązania są dość powszechne, ale nie pozbawione wad. Studzenie uchwytów narzędziowych za pomocą cieczy, która ma kontakt z rozgrzanym uchwytem, znacząco skraca jego żywotność. A co równie ważne, wszystkie zabrudzenia występujące na uchwytach narzędziowych przedostają się do zbiornika z cieczą, co z kolei zmusza użytkownika do częstej utylizacji, nie wspominając o aspekcie ekologicznym. Studzenie powietrzem wydaje się być bezpieczne dla uchwytów, ale niestety nie jest rozwiązaniem dla użytkowników, którym zależy na czasie. Tylko uchwyty o kształcie smukłym mają szansę być wystudzone sprawnie, wszystkie pozostałe będą potrzebowały znacznie więcej czasu. Rozwiązanie zastosowane w tym urządzeniu to system chłodzenia, w którym ciecz odbiera temperaturę z uchwytów narzędziowych za pomocą specjalnie dopasowanych adapterów, a cały proces jest sprawny, ekologiczny, bezobsługowy i bezpieczny dla użytkownika.
Bogata oferta akcesoriów dla urządzeń do mocowania termokurczliwego rozpoczyna się od stolika systemowego, który jest dopasowany kształtem do wielkości urządzenia, a jego design uwzględnia miejsce na umieszczenie agregatu chłodzącego, a także akcesoriów systemowych. Stolik wyposażony jest także w kółka, dzięki którym możliwa jest szybka relokacja całego urządzenia w zależności od potrzeb klienta. Jednym z najczęściej wybieranych akcesoriów jest zestaw do usuwania złamanych narzędzi. Zestaw 6 pinów o różnych kształtach, jak i długościach pozwala dopasować właściwy pin i w sposób bezpieczny usunąć narzędzie w przypadku złamania. Trwałe i bezpieczne użytkowanie uchwytów smukłych i ultrasmukłych, gdzie ścianka ma grubość na poziomie 1,5 mm, wymaga zastosowania specjalnych tulejek, których zadaniem jest takie rozprowadzenie temperatury, aby uchwyt po pierwszym kontakcie z cewką nie stracił swych właściwości, a ponadto się nie odkształcił. W tym celu zalecamy doposażenie urządzenia w specjalne tulejki dopasowane kształtem do konkretnych uchwytów, które dedykowane są zarówno w procesie grzania uchwytu, jak i jego studzenia. Tulejki można kupić pojedynczo bądź w zestawach. Rosnące wymogi z zakresu bezpieczeństwa i higieny pracy spowodowały, że urządzenia produkowane przez HAIMER możemy doposażyć w system diod LED, który to informuje użytkownika o poziomie nagrzania uchwytu termokurczliwego. Moment, w którym dioda zainstalowana na adapterze chłodzącym zaczyna świecić kolorem zielonym, jest jednoznacznym sygnałem dla użytkownika, że temperatura uchwytu osiągnęła na nowo poziom bezpieczny dla użytkownika całego systemu. Mocowanie termokurczliwe to nie tylko unikatowy kształt uchwytu i możliwość budowania dowolnie smukłych zestawów narzędzi, ale to także niespotykana powtarzalność mocowania narzędzi na poziomie 3 mikronów. Przy czym zawsze należy pamiętać, że zarówno narzędzia, jak i przedłużki mocowane w uchwytach termokurczliwych powinny zostać oczyszczone. Właśnie dlatego nasza oferta obejmuje także specjalne wyciory przeznaczone do czyszczenia ewentualnych zabrudzeń w uchwytach narzędziowych, które można dopasować w zależności od średnicy chwytu narzędzia. Zapraszamy do kontaktu z naszymi pracownikami.